Teraz głos ma pan poseł Jarosław Urbaniak, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Atmosfera po moim poprzedniku mocno wesoła. Tyle wesołych rzeczy powiedzieć w jednym momencie, w jednej wypowiedzi. Cudno. A może i do wesołości, takiej smutnej, tragikomicznej. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Wojciech Młynarski napisał świetną piosenkę. Co by tu jeszcze spieprzyć, panowie, co by tu jeszcze? To była piosenka, która krytykowała komunistów epoki Gierka, początków Jaruzelskiego. Ale mistrz Młynarski chyba nie przewidział, że będą takie czasy, że będzie rząd PiSu i będzie taki mistrz świata od spieprzania jak premier Sasin. Ja nie będę powtarzał tego, co pan przewodniczący Borys Budka już mówił na temat pseudowyborów, tego głosowania korespondencyjnego. Dzisiaj poseł Kierwiński z posłem Tomczykiem pokazali, że gdyby te wszystkie pakiety wyborcze, które zostały wydrukowane, ułożyć jeden na drugim, to tak zwana wieża Sasina miałaby dwadzieścia dziewięć kilometrów siedemset metrów. A ja panu premierowi Sasinowi, którego niestety nie ma, chciałem mu to prosto w oczy powiedzieć,
Jest, jest, panie pośle, jest na zdalnym.
jest, słucham, chciałem wystawić rachunek. Trzy kartki papieru A cztery. To około siedmiu groszy. Cena sprzed godziny z Ceneo dwanaście złotych dziewięć groszy za ryzę papieru. Trzy koperty A cztery. Cena znaleziona na Allegro. Wszystko można. To dziewięć groszy za sztukę. Czyli za kartki mamy dwa miliony sto siedemdziesiąt sześć tysięcy dwieście złotych. Za trzy koperty w tym pakiecie trzydziestomilionowym siedem milionów dziewięćset dwadzieścia tysięcy. Razem dziesięć milionów dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście. No to gdzie jest pięćdziesiąt dziewięć milionów? Tyle wydruk kosztował? Nie no, każdy student wie, że bez zniżki za jedną kopię A cztery zapłaci pięć groszy. No to jak dorzucimy do tego te dziewięćdziesiąt milionów kopii, to jest cztery i pół miliona. To nadal brakuje nam pięćdziesiąt pięć i pół miliona. To jeżeli pan nie słyszy, panie premierze Sasin, to chciałem zapytać, jakiegoś instruktora narciarstwa pan poznał ostatnio, czy co?
A ten majątek to jest właśnie to. Tu, panie premierze Sasin, pan krzyczał z tej mównicy, że zostanie ujawniony majątek żony premiera Morawieckiego. Wtedy mówiliśmy panu, że ta ustawa, którą pan tak pilnował, ma błędy konstytucyjne i skończy w Trybunale. I skończyła w Trybunale. I oprócz problemu żony pana premiera Morawieckiego mamy jeszcze problem z panią Szumowską. No ale wie pani, to tak wygląda, że to nie my, tylko wy się tych swoich żon czepiacie. Bo ja się zastanawiam, czy za chwilę nie będzie kłopotu z panią Sasinową, bo problemy z oświadczeniem majątkowym pana premiera Sasina to trafiły do C B A. Ale nie słyszałem, żeby się ta sprawa skończyła, panie ministrze. A to jest sprawa naprawdę poważna, bo nasze żony są zazdrosne i chcą, żebyśmy też nasz majątek przepisywali na nie. Co by tu jeszcze, panowie, co by tu jeszcze? Bo to jest jak z tym antymidasem, o którym mówił pan przewodniczący Budka. Czego się pan premier Sasin nie tknie, to kłopot. Nie będzie, po... nie będzie podwyżek energii elektrycznej. Pierwsze zdanie. Będą bardzo niskie po jakimś czasie. Minęło kilka miesięcy, będą rekompensaty. I co mamy? Nic, tylko wzrosty. Raport Klubu Jagiellońskiego mówi wyraźnie, dwadzieścia miliardów polska gospodarka miała wyższe koszty przez wzrost cen energii. A to jest tabela, jak rządzi pan Sasin. dwadzieścia dwa procent spółki, które mu podlegają, straciły. I nie przez koronawirusa. Od listopada do lutego. Rekordziści czterdzieści dwa procent P G E, czterdzieści dwa procent P K P Cargo. Mój ojciec mówił, że chłopca od mężczyzny odróżnia tylko jedna rzecz, że mężczyzna bierze odpowiedzialność za swoje czyny i słowa. Panie premierze Sasin, najwyższa pora wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Niech się pan poda do dymisji.
Pan poseł.